Władysław czwarty Waza, urodzony dziewiątego czerwca tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego piątego roku w Łobzowie, zmarły dwudziestego maja tysiąc sześćset czterdziestego ósmego roku w Mereczu, syn Zygmunta trzeciego Wazy i Anny Habsburżanki, król Polski w latach tysiąc sześćset trzydzieści dwa do tysiąc sześćset czterdzieści osiem, tytularny król Szwecji w latach tysiąc sześćset trzydzieści dwa do tysiąc sześćset czterdzieści osiem, formalnie car Rosji w latach tysiąc sześćset dziesięć do tysiąc sześćset trzynaście, a tytularny do tysiąc sześćset trzydziestego czwartego roku. Z powodu nękających go od młodości chorób pierwszą połowę dnia spędzał zazwyczaj w łożu. Leżąc wysłuchiwał porannej mszy świętej. Wstawał dopiero po obiedzie, wtedy załatwiał sprawy publiczne lub wyjeżdżał na polowanie. Wieczerza była jedynym posiłkiem, do którego zasiadał ubrany, zjadał ją pospiesznie i zabierał się do pracy, gdy inni już spali. Lubił życie swobodne, niezależne. Władysław czwarty pasjonował się operą. Sprowadzał fachowców na najwyższym poziomie, a jego teatr zyskał rozgłos w ówczesnym świecie. Interesował się też architekturą, wystrojem wnętrz i ogrodami. Miał zamiłowanie do sztuk pięknych. Po śmierci Rubensa agenci króla dokonali zakupu wielu jego dzieł, ustępując jedynie dworowi hiszpańskiemu. Śledził postępy w fizyce i astronomii, utrzymywał korespondencję z Galileuszem. Ulubioną rozrywką króla było myślistwo. Woził ze sobą maleńki domek na kółkach, prototyp współczesnej przyczepy, który kazał ustawiać niczym namiot w miejscach, które szczególnie mu się spodobały i tam spędzał noc. Król łowił ryby i polował z łodzi na napędzoną zwierzynę jedna. Był wszechstronnie wykształcony, przejawiał talenty wojskowe i polityczne. Cenił malarstwo, rysunki i ryciny, uwielbiał operę, muzykę i teatr włoski. Dwa. Wladislaus Quartus Dei Gratia Rex Poloniae, Magnus Dux Lithuaniae, Rasiae, Prussiae, Masowie, Samogitie, Livoniae, Smolensae, Severie, Czernichowie, Necnon Siucorum, Gotorum Vandalorum Haereditarius Rex, Electus Magnus Dux Moscoviae trzy. Tłumaczenie: Władysław czwarty, z Bożej łaski król Polski, wielki książę litewski, ruski, pruski, mazowiecki, żmudzki, inflancki, smoleński, siewierski i czernichowski, a także dziedziczny król Szwedów, Gotów i Wendów, wybrany wielki książę moskiewski trzy. Władysław czwarty Waza urodził się dziewiątego czerwca tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego piątego roku w Pałacu Królewskim w Łobzowie, obecnie w granicach Krakowa. Był pierwszym męskim potomkiem Zygmunta trzeciego Wazy i jego pierwszej żony Anny Habsburżanki. Matką chrzestną królewicza była jego cioteczna babka, królowa Anna Jagiellonka. Władysław jako jedyny spośród piątki dzieci zrodzonych z tego związku przeżył okres dzieciństwa i osiągnął pełnoletność.
Od początku widziano w nim dziedzica ojca, albowiem było niemal pewne, że po śmierci Zygmunta trzeciego wybór szlachty padnie na najstarszego syna królewskiego. Od tysiąc sześćset jedenastego roku, dla obeznania się ze sprawami publicznymi, upoważniony został do zasiadania na posiedzeniach sejmowych. Od piętnastego roku życia uczestniczył w obradach. Jako jedyny następca tronu cieszył się sympatią szlachty, a dla dużej części społeczeństwa był powodem do dumy jako kontynuator dynastii Jagiellonów. Kiedy pojawiał się na ulicach Warszawy, witano go entuzjastycznie. W całym kraju wielką popularnością cieszyły się jego portrety, na których był przedstawiony z szabelką w ręku. Już wtedy pisano o nim wiersze, a ksiądz Piotr Skarga polecał go narodowi w swoich kazaniach sejmowych. Ojciec Zygmunt nie zaniedbywał gruntownego wykształcenia syna. Kiedy w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku zmarła matka Władysława, Anna, został on oddany pod opiekę niezwykle surowej damy dworu Urszuli Majerin. Znała ona bardzo dobrze język niemiecki, a więc Władysław niebawem zaczął władać tym językiem. Jednocześnie uczył się łaciny oraz włoskiego. Wcześnie zwrócili na niego uwagę także obserwatorzy zagraniczni. W tysiąc sześćset dwunastym roku bawiący w Warszawie poseł króla hiszpańskiego Abraham de Dona pisał o nim: jest to wielkich nadziei młodzieniec, wyposażony we wszystkie dary natury, postawny, o wysokim czole, jasnej płci, wielkiego, łaskawego i przystępnego ducha. Włada doskonale cztery językami: polskim, niemieckim, włoskim i łacińskim. Poczynił znaczne postępy w naukach humanistycznych, teraz przyswaja sobie prawo. Świetny to jeździec, zapalony żołnierz. Stąd też cieszy się miłością Polaków, a Rosjanie chcą go pozyskać. Wydaje się też, że odznacza się roztropnością niezwykłą w tych latach cztery.